Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz. Witam Państwa serdecznie w programie dla przedsiębiorców Pakt z Biznesem, w którym będziemy mówić o sprawach praktycznych, operacyjnych, istotnych dla polskich przedsiębiorców, od finansów przez kwestie prawne, technologiczne i różne, które umożliwiają rozwój organizacji firmy w Polsce. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Mateusz Kurleto. Cześć Mateusz.
Cześć, dzień dobry.
Mateusz jest właścicielem firmy Neoteric, o której zaraz opowiemy, dyskutując na temat transformacji cyfrowej w polskich przedsiębiorstwach. Mateusz, powiedz, Twój pakt z biznesem od kiedy trwa?
E, no ja pierwszą działalność otworzyłem w dwa tysiące piątym roku, więc już trochę czasu, to było na drugim roku studiów, ale jeszcze wcześniej pracowałem jako freelance, freelancer w oparciu o umowy cywilnoprawne, więc tak naprawdę nigdy nie funkcjonowałem inaczej niż jako przedsiębiorca.
Od zawsze. Um, powiedz, um, Neoteric, który zajmuje się, no właśnie, czy, czym, czym się Neoteric zajmuje? Z jednej strony można powiedzieć, że jesteście software house'em, firmą I T, ale to, o czym rozmawialiśmy, dotyczy bardzo ciekawych obszarów, czyli transformacji cyfrowej, szeroko rozumianej. I powiedz, współpracujecie z, bo wiem, że współpracujecie z firmami międzynarodowymi, bardzo dużo ze Stanami. Czy też są projekty, które realizujecie w Polsce dla polskich przedsiębiorców, którzy mają jakby nasze, nasze typowe potrzeby?
Ostatnio tak, nie wiem, co to są typowe potrzeby, ale te projekty, które realizujemy w Polsce, to też są innowacyjne rozwiązania, czy to w branży medycznej, czy w branży fitnessowej ostatnio, więc jakoś tam w ostatnim roku nawiązaliśmy trochę współpracy w Polsce, ale rzeczywiście większość naszych przychodów jest ze Stanów.
Okej. A powiedz, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o kwestię właśnie transformacji cyfrowej w, w polskich firmach, które jednak pewnie się jakoś tam różnią od firm ze Stanów Zjednoczonych z uwagi na i typ klienta, który mamy, i, i pewnie obszar regulacyjno-prawny i, i stan oczywiście gospodarki i historię naszego kraju. Jak patrzysz na polskich przedsiębiorców i miałbyś powiedzieć, w jakich obszarach można taką transformację, albo na dzisiaj w jakich obszarach, biorąc pod uwagę też pandemię, ale w ogóle stan też rozwoju polskich przedsiębiorstw, w jakich obszarach taką transformację można by przeprowadzać, to co to, to, co, co to są za obszary?
Z naszej perspektywy są to przede wszystkim obszary, w których digitalizujemy procesy, czyli na przykład procesy sprzedażowe w oparciu o strategię danych, dlatego że duża część firm jest właścicielem dużej ilości danych, natomiast nie wykorzystuje ich do generowania przychodów czy optymalizacji marży. I to są chyba projekty, które no, są takim low hanging fruit, tak? Czyli czymś, co szybko jest w stanie przynosić zwroty z inwestycji.
Mhm. A powiedz mi szybko, to znaczy właśnie kiedy, bo inwestycja w taką transformację, no to jednak jest inwestycja jakiegoś tam rzędu budżetu, pewnie nie mniej niż kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jak szybko widać te owoce z takiej inwestycji i zwrot?
Znaczy, przy średnich i dużych przedsiębiorstwach te projekty transformacji cyfrowej to są kwoty kilku milionów. Natomiast bardzo ważne jest to, w jaki sposób podchodzi się do realizacji tych projektów, bo i tu jest duża różnica między podejściem przedsiębiorców amerykańskich i przedsiębiorców polskich, dlatego że te procesy wdrażania innowacji w Stanach są już bardzo mocno oparte o procesy Lean, czyli o inkrementalny rozwój projektu i redukcję ryzyka na poszczególnych etapach.
Mhm.
Natomiast w Polsce wciąż jest taka myśl, żeby najpierw wymyślić sobie projekt, potem go bardzo dokładnie opisać i wdrożyć trzy kancelarie prawne, które spróbują gdzieś tam mocno przytrzymać, żeby ten wykonawca przypadkiem nie wpadł na pomysł, żeby zrobić coś trochę innego. Te procesy decyzyjne bardzo się wydłużają, no i potem mamy zablokowany zakres projektu i budżet na, nie wiem, dwa, trzy, cztery lata. I kiedy ten projekt wchodzi na, wchodzi na rynek, ma wejść na rynek, to pierwszym, czym się spotyka, to bardzo duży opór wewnętrznej organizacji, bo nikt nie uczestniczy tak naprawdę w tworzeniu tych projektów, jako że ktoś kiedyś zamroził oczekiwania i w międzyczasie połowa ekipy się zmieniła, zmieniły się metody pracy, wyzwania, z którymi organizacja się mierzy. No i to wdrożenie czasami ląduje w szufladzie. Natomiast takie podejście budowy lejka innowacji polega na tym, że inicjatywy pochodzą od właścicieli problemów biznesowych. Wokół nich buduje się takie mini business case'y, które się ocenia i realizuje wdrożenia pilotażowe, które są krótkie, oczywiście nie, nie gotowe, żeby zrobić rollout na całą organizację, natomiast są w stanie udowodnić, że projekt jest wykonalny i że projekt faktycznie przynosi konkretne, wymierne korzyści biznesowe, jak na przykład wzrost przychodów, zmniejszenie liczby odchodzących klientów, optymalizacja marży na transakcji czy wydłużenie cyklu życia klienta.
I jak długo taki test, taki pilot na ogół trwa?
Myśmy w przypadku wykorzystania sztucznej inteligencji, bo dzisiaj jest to bardzo często stosowany przypadek, jeżeli firma posiada dużo dobrej jakości danych, to te algorytmy potrafią być bardzo skuteczne. Myśmy opracowali własną metodykę wdrożeniową i A I Sprint, tak to nazywamy, jest metodą, która pozwala w ciągu miesiąca zwalidować, czy jakaś koncepcja ma sens, czy nie, czy ona rzeczywiście ma dużą szansę sukcesu i dzięki temu, pomimo tego, że to są projekty R and D, udaje nam się ograniczać ryzyko i zmniejszać próg wejścia, bo taki projekt kosztuje rzeczywiście kilkadziesiąt tysięcy i przygotowuje do tego, żeby w kolejnym kroku robić pilotaż. Ten pilotaż zwykle dotyczy na przykład jednego segmentu klientów, wygląda w ten sposób, że ten segment dzieli się na dwie grupy, tak jak przy badaniach klinicznych, tak? Jedni dostają placebo, czyli w przypadku tych technologicznych rozwiązań business as usual, a drudzy dostają lek, czyli w tym przypadku proces, który jest, który wykorzystuje algorytmy sztucznej inteligencji i porównujemy wyniki, jak sobie te dwie grupy radzą, jakie cele realizują, na jakim poziomie.
Tak. Mhm.
No i dzięki temu wiemy, czy dane wdrożenie ma sens, czy nie. Jeżeli ma sens, to wtedy budujemy całościowe rozwiązanie, integrujemy to z systemami klienta, automatyzujemy zasilanie danymi, budujemy pętle zwrotne, żeby algorytm uczył się na bieżąco, na przykład w trakcie rozmów handlowców z użytkownikami.
A powiedz mi, um, kto na takie wdrożenia jest gotowy? Bo to, co powiedziałeś, że w zasadzie każdy przedsiębiorca, każda firma siedzi, kolokwialnie mówiąc, na jakimś zasobie danych, no bo agregujemy dane na temat naszej sprzedaży, dane księgowe, dane na temat produkcji i one gdzieś tam siedzą w różnych miejscach, czy to w systemach E R P, czy w C R M-ach, czy w jeszcze jakichś innych hurtowniach. Natomiast z jednej strony pewnie to jest kwestia oczywiście pewnego typu świadomości potrzeb, a z drugiej strony pewnie kwestia też trochę tej technologii, która musi być gotowa do tego, żeby sztuczną inteligencję zaprząść do pracy.
To prawda, ta gotowość jest bardzo ważna i my ją również weryfikujemy w trakcie realizacji tego A I Sprintu. Natomiast no, jakby pierwszą rzeczą jest odpowiednia wielkość firmy, bo jeżeli jesteśmy w stanie, nie wiem, podnieść rentowność o trzy procent, no to jak ktoś ma tam milion obrotu, To się to w żaden sposób nie spina, bo realizacja jakby całego wdrożenia zwracałaby się dwadzieścia lat. Natomiast jeżeli są to firmy średnie i duże, które mają pięćdziesiąt sto milionów obrotu, to rzeczywiście tam poprawienie poszczególnych elementów procesu o kilka procent potrafi doprowadzić do, do zwrotu z inwestycji w, w rok, w dwa lata, czy, czy nawet w krótszym czasie.
Mhm.
Natomiast nie, nie zamykałbym tego do jakichś konkretnych branż, dlatego że to zależy, który element procesu będziemy optymalizować. Nie? Na przykład są firmy, które produkują jakieś tam komponenty, często w, w modelu white label i mają, nie wiem, trzech, pięciu klientów, no to oczywiście budowa systemu przewidywania cen do takiego projektu nie ma większego sensu, bo to jest pięć negocjacji robionych pewnie raz do roku z aktualizacją cen.
Mhm. Tak.
Natomiast takie firmy robią zakupy i myśmy pomagali optymalizować procesy zakupowe między innymi w Nestle w Szwajcarii. I tutaj jest bardzo duży potencjał do tego, żeby analizować stany optymalne, zmniejszając koszty logistyczne w ten sposób, żeby przewidywać na przykład utrzymaniowe działania na liniach produkcyjnych, żeby rozpoznawać produkty, które są wykonane poprawnie i te, które zawierają jakieś wady, czy żeby optymalizować koszty zakupu półproduktów czy, czy części zamiennych do urządzeń.
Mhm. Mhm. Czyli z jednej strony możemy zaprząść tą sztuczną inteligencję do tego, żeby nam optymalizowała procesy zakupowe, tak jak mówisz, część procesów produkcyjnych, procesy sprzedaży, a czy w wymiarze na przykład kadr robicie coś, co też może uczynić ten obszar bardziej efektywnym?
Robiliśmy kilka projektów H R-owych z Bankiem Światowym.
Mhm.
Jeden z nich, jego celem było zwiększenie retencji pracowników poprzez budowanie zindywidualizowanych procesów edukacyjnych. Jeżeli ktoś chciałby zmienić swoje stanowisko między działami, czego on musi się nauczyć, żeby było to możliwe w zależności od posiadanych już kompetencji i doświadczenia.
Okej.
Innym projektem, który na dzisiaj nie wykorzystuje sztucznej inteligencji, natomiast jest to przygotowanie do tego, bo system zbiera bardzo dużo ilości danych, to aplikacja, którą wdrażamy w, w Afryce Zachodniej, która wykorzystuje psychometrię do oceny potencjału zatrudnienia danej osoby. Tam jest duże wyzwanie, ponieważ ludzie, którzy szukają zatrudnienia przy pierwszych inwestycjach, które takie zatrudnienie oferują, nie mają żadnego doświadczenia zawodowego, często nie mają skończonej szkoły i trudno jest ocenić, do jakiego typu zadań by się nadawały i te zadania psychometryczne, które realizujemy w formie gier, zbierają dane, które przetwarzamy i następnie jesteśmy w stanie wskazać, że ta osoba będzie sobie lepiej radziła z kontrolą jakości, a tamta osoba lepiej będzie sobie radziła z obsługą klienta.
Mhm. A powiedz mi, bo jakby to wszystko brzmi bardzo skomplikowanie, w sensie to, o czym opowiadasz, nie mówię oczywiście o randze firm, z którymi dane Wam było pracować, ale to, o czym opowiadasz na przykład w warstwie optymalizacji tego procesu zakupowego czy stanów magazynowych, no to są już często silniki takie wysoko zaawansowane, które się same uczą, jak rozumiem.
Tak.
Natomiast jakbyśmy pomyśleli sobie właśnie o takim polskim przedsiębiorcy, który na przykład ma fabrykę przetwórstwa owocowo-warzywnego i on ma te dane rozproszone po różnych źródłach, to jak taki proces od samego początku, od dnia zero byś zaplanował, żeby stwierdzić faktycznie, czy ta firma się nadaje do takiego projektu, czy jednak może coś innego tam zrobić?
No więc przede wszystkim zaczynamy od warsztatów, warsztatów, które wychodzą od strategii firmy i tego, co ona rzeczywiście chce na tym etapie osiągać. Budujemy konkretne hipotezy oparte o wykorzystanie danych do poszczególnych zadań, na przykład optymalizacji procesu zakupowego, a następnie jednorazowo importujemy dane, dzielimy je na dane do weryfikacji skuteczności i dane do nauczenia algorytmów.
Mhm. Mhm.
Budujemy algorytmy, które przewidują bądź rekomendują konkretne rozwiązania. Uczymy ich na tej, na tych osiemdziesięciu procentach danych historycznych, które mają posłużyć za źródło wnioskowania, a następnie weryfikujemy, czy skutecznie przewidzieliśmy pozostałe dwadzieścia procent sytuacji.
Mhm.
Jeżeli rzeczywiście się to udaje, to następnym krokiem jest już opracowanie pilotażu, który też w ograniczonym zakresie wpina się w te systemy, tak żeby nie generować zbyt dużych kosztów. Pracuje na jednym segmencie, na jednym produkcie, na, na mniejszym zakresie danych, żeby to rzeczywiście nie było bardzo kosztowne i długotrwałe. I dopiero jeżeli to funkcjonuje poprawnie, to wtedy skalujemy to rozwiązanie na cały obszar, którym się zajmujemy.
Mhm.
I oczywiście często jest tak, że te dane są rozproszone w różnych systemach, nie wszystkie te systemy są w chmurze, natomiast są metody agregacji takich danych do systemów chmurowych. Tutaj naszym partnerem jest Oracle, który ma wiele bardzo ciekawych rozwiązań do migracji w chmurę.
Mhm.
Zresztą Oracle dość późno zaoferował swoje rozwiązania chmurowe, ale też dzięki temu są one bardzo efektywne, ponieważ są pisane o generację później niż rozwiązania konkurencji.
Okej. A powiedz mi jeszcze, wracając do mm, kwestii optymalizacji procesów sprzedaży, mm, bo to zwłaszcza mnie interesuje z tytułu też jakichś tam doświadczeń zawodowych. Bo tu jest, tu jest w sumie bardzo ciekawa rzecz, bo mówi się, że no ten klient, którego już pozyskałeś, to jest klient, na którym tak naprawdę możesz najwięcej zarobić, bo pozyskanie nowego jest dużo droższe.
To prawda.
Jak z punktu widzenia optymalizacji tych procesów sprzedaży realizujecie takie, takie tematy? Oczywiście na tyle, na ile można powiedzieć dwie minuty. I co udało wam się takiego ciekawego osiągnąć?
Przykładem może to być wdrożenie, które zrealizowaliśmy dla jednej z największych firm telekomunikacyjnych w Polsce. Rzeczywiście ocena procesów sprzedażowych w firmie pokazuje, że utrzymanie klienta jest znacznie bardziej opłacalne niż pozyskiwanie klienta nowego. I zweryfikowaliśmy, jak taki proces wyglądał przed naszym wdrożeniem. I zwykle działało to tak, że z bazy wybierało się jakąś bardziej lub mniej losową grupę klientów, które zostawały przekazane do call center i do call center dzwoniło, mówiąc: słuchaj, kończy ci się umowa, może chciałbyś ją przedłużyć na jakiejś tam promocji albo innych warunkach. No i ja myślałem, że to tylko jakby problem w tym podejściu to ewentualnie jakby zmarnowana siła robocza, kiedy dzwonimy do osoby, która i tak zostałaby na czas nieokreślony, albo kiedy dzwonimy do osoby, która absolutnie zdecydowała się odejść.
Mhm.
Natomiast okazało się, że taki proces wzbudza chęć odejścia do klienta w niektórych przypadkach.
Mhm.
Dlatego, że dzwonię do klienta, który nie planował w ogóle zmieniać operatora i on się nagle dowiaduje, że może coś dostać.
Budzi.
No to teraz są promocje przy przejściach między operatorami. Tu mu dadzą telefon, tam mu dadzą PlayStation i albo erodujemy bardzo marżę, odpowiadając na te oferty dedykowane, albo tracimy klienta.
Tak.
To, co myśmy zrobili, to zbudowaliśmy algorytmy, które przewidują na podstawie danych zużycia, danych sprzedażowych, z historii współpracy z klientem, który z tych klientów z jakim prawdopodobieństwem odejdzie. I przestaliśmy dzwonić do tych, którzy odejdą na pewno, i przestaliśmy dzwonić do tych, którzy raczej na pewno nie odejdą.
Okej.
Więc zaczęliśmy dzwonić do tych, których rzeczywiście można przekonać. I wdrożenie takiego rozwiązania pozwoliło obniżyć liczbę odchodzących klientów o dwadzieścia procent.
To jest już wynik realny.
Tak.
To już jest wynik realny. A powiedz mi, um, jak z punktu widzenia pracy, to już ostatnie pytanie, z polskimi przedsiębiorcami, a z tymi z innych krajów postrzegasz taką pracę i taką gotowość właśnie na te rozwiązania transformacji cyfrowej? Co my powinniśmy ze swojej strony robić, żeby faktycznie jakby tą gotowość jeszcze bardziej otworzyć?
Ja myślę, że taką największą różnicą jest zaufanie, bo zaufanie, którym obdarzają nas klienci ze Stanów, mimo że bardzo często nawiązujemy współpracę w pełni zdalnie. Oni nigdy nas nie widzieli twarzą w twarz, nigdy tu nie przylecieli, nie zobaczyli, że siedzimy w biurowcu, a nie jest to jakaś firma w garażu dwóch osób, które coś tam naobiecują. To mimo wszystko realizowany projekt ma wyznaczony cel i wspólnie dążymy do jego rozwiązania, budując interdyscyplinarny zespół z przedstawicielami klienta i tydzień w tydzień inkrementując rozwiązania. Umowa z takim klientem ma siedem stron. Bardzo często, znaczy my zawsze bierzemy depozyt na rozpoczęcie projektu. Przy klientach ze Stanów zdarzało nam się, że klient wpłacał na przykład dwukrotnie większy depozyt, mówiąc, że to na poczet pierwszej faktury.
Okej.
Natomiast realizowa- realizowanie projektu z klientami z Polski to bardzo często jest miesięczna albo trzymiesięczna batalia prawna o przecinki w umowach. Te umowy potrafią mieć stron pięćdziesiąt i mimo że jest większa otwartość na podejście lean czy budowę projektów agile'owych, to jednak cały czas przynajmniej te działy prawne albo decydenci próbują wepchnąć tam jakieś ograniczenia, które potem powodują, że projektu nie można realizować szybko, nie można go dostosowywać do zmieniających się wymagań rynkowych. Więc powiedziałbym, że największym takim problemem polskiego rynku jest zbudowanie zaufania między dostawcą a odbiorcą.
Dzięki, Mateusz, za, za bardzo ciekawe informacje. Ja myślę, że tylko mogę polecić Państwu budowę zaufania do polskich, do polskich firm, które zajmują się transformacją cyfrową i tutaj to wszystko tworzą, bo wasza firma, jak pamiętam, jest w Trójmieście.
Mamy biuro w Trójmieście i w Warszawie, natomiast nasza główna siedziba jest w Gdańsku i tam mamy większość zespołu deweloperskiego.
Więc to są Polacy, którzy robią i dla Polaków, i dla wszystkich z całego świata, więc możemy być tylko dumni. Mateusz Kurleto, Neoteric, był gościem Pakt z Biznesem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.